Cześć! Witam Was w moim pierwszym odcinku z serii SoccerStar. Także, tu mamy profil. Tu to jest mój wygląd i mamy 5 rzeczy. Najlepiej każdą rzecz na każdą cechę. Mam swój klub, zaraz wam wszystko pokażę. To są odżywki. Tutaj te 4 dodają nam z paski umiejętności, a te na przykład wynagrodzenie plus 10 umiejętności i tak dalej, i tak dalej. Tu jest odzieżowy. Tu się kupuje ubranka dla naszego bohatera, w których on będzie na meczach grał. No, tu. Tu mamy klub. Tu możemy zmieniać koszulki klubowe. Tu możemy ulepszać trenera, menadżera i stadion. Oraz wpłacać kaskę. Ja wpłacę sobie 8, bo nie mogę za nic i tak kupić. No. I tu możemy różne te... To jest bramkarka i tu mam dwóch pomocników. Jeden nie gra. Odpisał się z klubu chyba. Tak. No i tutaj mamy trening, który właśnie tutaj zakończyłem. I czasem za trening możemy dostać fajne, ale to bardzo fajne rzeczy. Na przykład teraz dostałem łańcuch komunijny i wybrać sobie następny trening, który nam tutaj będzie dodawał różne statystyki, które nam się przydadzą do następnych poziomów. Narka. To by było na tyle. Część druga nastąpi. Narka.